Dasz mi to, żebym mogła drzwi zamykać i otwierać?
A, pewnie do szkoły biegł.
Chodź. No, ja w ogóle nieogarnięty, bo dom nowy kupiłem. A skąd ty wiesz, gdzie ja mieszkam? Tak?
Musisz. Dam radę.
No, jo, siemanko, z tej strony Ananas, witam was w kolejnym odcinku z Roblox Prawdziwe Życie. Zostawiliście pod poprzednim odcinkiem 4 łapki w górę, więc 20 ponad dolarów wlatuje na nasze konto. Więc nie pokazałem wam dowodu w tamtym odcinku, więc teraz go macie na ekranie. Teraz zniknął. <laughs> No i dzisiaj chyba odbierzemy ten dowód, albo w następnym odcinku. Zaczynamy od treningu, który przełożyli. To jest trzecia, przełożyli ją na 16:30.
Siema.
O! O, siema, siema!
Siema.
Czekaj, ja się tylko przebiorę i... Trening na 17:30.
No, tak późno dzisiaj mamy, wiem.
16, przepraszam, 16. Dobra, to powiedz trenerowi, że ja zaraz przyjdę.
Dobra, to ja już idę, nie?
No dobra, poczekaj.
Za 5 minut.
No. Dobra, jestem przebrany. Cyk. Heje, gdzie kajty?
No ja już tutaj na basenie.
Dobra, czekaj, trener, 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 trener.
O pół godziny się spóźniłeś.
Jakie pół godziny, skoro mieliśmy na 16:30, a przyszłem o 28, więc...
No to ja już nie wiem, ja nie wiem, jaką mam pamięć, chłopie.
A ty w ogóle masz... Co ty, dzisiaj masz jakieś plany na dzień?
Ej, gościu. Bo mi troszkę zimno, bo tu zima jest.
Właśnie wiem, ale słońce jest, ale chyba nie podgrzali dzisiaj basenu.
No, mi zimno jest.
Mi też właśnie. Idę do trenera zagadać. On tam stoi, patrzy jak trenujemy, zaraz go zrzucę do wody. Chodź. Jak tam się dostać bez wody? Chyba się nie da. Trzeba przepłynąć. A masz jakieś plany na dzisiejszy dzień?
Trener! Chłopie, tutaj zimna woda jest, my nie chcemy w takim pływać.
No nie chcemy, trenerze. O, już smutny.
Ja nie mogę. Dobra, już ciemno się robi, nie wiem.
No.
Ja się przebieram, ja dzisiaj zwolnienie mam.
Ja też tak szczerze, bo troszkę... O, jak mi zimno, ja zaraz umrę z mrozu.
<laughs> XD.
<laughs> Ej, chłopie, za 2 dni są moje urodziny.
Dobra. Nie pytaj. Ja nic jeszcze nie mam. XD.
No to szybko kup coś. Poczekaj. Keniek, Keniek, Keniek.
W samochodzie jestem.
No, widzę, widzę, widzę. Gdzie jedziemy?
No ja do domu.
No to właśnie.
Ciemno już się robi.
Tak szczerze, to jest 18:30. Wybija.
No właśnie.
No to co ten trener dzisiaj był? Prawie zginęliśmy przez ciebie.
Prawie.
Prawie. Wszystko, co się prawie robi, zaraz się stanie.
Jeszcze musieliśmy w takim mrozie jechać 2 godziny.
A przypadkiem, czy jedziemy do twojego domu, tak?
Tak.
O, ale troszkę nuda tutaj, bo da się przenieść dom za bodajże 5000 dolarów. Da się przenieść dom, że możesz iść gdzie indziej.
No już mi się znudziło troszkę na tej plaży.
Mi też, ja chyba wykupię za 5000 przeniesienie domu.
No ja też. My tu już 5 lat mieszkamy.
Jakie 5 lat, chłopie? Za 2 dni są moje urodziny. No ciekawe, mam 23 urodziny, a miałem 22, jak tu mieszkaliśmy.
Nie pytaj.
Chłopie, to <laughs> mój dom.
A teraz obrót. Szubi dubi du.
Czekaj, samochodu nie zrespiłem, dobra. Dobra. Co to za dom?
Mam nowy.
Aha! Ej, robimy imprezę?
Kupiłem sobie niedawno.
Tu, tam?
Tu czy tam? Bo już nie wiem.
No tu, w tym domu twoim. Pójdziemy kupić rzeczy na imprezę. Bo jak masz takie...
Ej, mam, patrz, co mam. Mam game...
Dobra.
Tutaj jest dla ciebie, bo tu widać już po ananasie.
Hihi. Dobra, więc tak. I gdzie robimy imprezę? Może tutaj, bo tu jest pusty pokój, chłopie. Tylko jakaś szafeczka.
No wiem, właśnie tutaj miałem sobie ten zrobić taki pokój do muzyki.
No to tu będzie.
Ale jeszcze. Ale nie, właśnie niedawno sobie kupiłem ten dom i nie miałem czasu kiedy.
Chodź do sklepu.
Dobra.
Chłopie, jest dziewiąta, czy coś główka boli.
Aha, no tak. Jest 21. Tak. Ty masz nawet balkon? A ja mam pomysł.
No, dwa balkony, dwa balkony.
No to ja jeszcze sobie chyba też takie mieszkanie kupię, ale na tym bliżej miasta.
Tu jeszcze mam.
Nie wiem, jak to się nazywa.
Patrz.
Jak to się nazywa?
Patrz. Tutaj jest dla ciebie pokój.
A
Tutaj jest dla gości, aby dziewczyny jakieś te.
no, a chłopaki pewnie tutaj.
Tak, chłopaki jeszcze nie dokończyłem, bo...
Nie no, geniuszu, dziewczynom udekorowałeś pokój, a chłopcom nie.
No co, no, mogłem.
Czy...
Dawno, jeszcze chyba jak kupiłem dom, to moja siostra wpadła później i... Teraz wyjechała teraz do, bo ona mieszka w Anglii. Teraz wyjechała.
Aha, dobra. Dobra.
No, nie miałeś czasu, kiedy ten ją zobaczyć. No, tutaj jest mój pokój.
A czekaj, czekaj, chodźmy z ranka, pojedźmy do jednej, moim autem do jednej rzeczy i przy okazji zeskoczymy do sklepu.
Dobra, idę się wykąpać i idę spać.
Dobra, to ja idę do swojego domu, nara.
Nara. Dobra.
Dobra, widzowie, idziemy do niego. Widać, jest już ranek. Ale już ogarnął się, idzie po Henia. Gdzie jest Heniek? W ogóle. Nie ma go w swojej sypialni? Czy to jest on? Czy to... Nie wiem, zaraz sprawdzimy. Tylko na chwilę pójdziemy. Co tu się dzieje? Ten dom jest jakiś dziwny. Dobra, umyjemy sobie szybko ręce, lecę szybko z nim interakcję, więc dobra, wchodzimy.
Jej, co tu, jakie dźwięki tu się robią?
Halo, Heniek?
No co mnie budzisz?
Chłopie! 7:00 jest.
No chłopie, ja miałem budzik na 8, ale już jak wstałem, to już wstałem.
No, chłopie, ale ty śpisz zawsze do 6:00, albo o 5:00 nawet mnie budził.
No, ale sprawdzę kalendarz.
Dzisiaj jest. Dzisiaj jest ten. Dzisiaj jest. Aha, fajnie, dzisiaj jest sobota.
Ej, a ta siostra to... Gdzie ona jest, ta moja siostra?
Nie wiem, może pojechała do jakiejś.
Chodź na chwilę. A ty zrobisz śniadanie, czy jedziemy do burgerowni na darmowego burgerka?
Nie wiem, dla mnie to tam nie interesuje.
Ja tak szczerze mam te burgery. Ja mam te burgery przy sobie.
Ja sobie kupiłem wczoraj jeszcze nowe ciuszki.
Czekaj. Ja ci zaserwuję, czekaj. Nie mogę ci dać? A, zapomniałem. Dobra, ej, chodź, chodź na chwilę. Burgerki masz?
Nie mam.
Chodź, to ci zaraz dam. Czekaj, czekaj.
Ej, dobra, bo jutro masz ten. Jutro masz.
Tam dwa.
Jutro masz urodziny.
Jak? No, faktycznie.
Dzięki za dwa cheeseburgery.
Nie! No to chodź do stołu. Sobie zjemy.